Uwaga widzowie, szybka informacja. Kiedyś miały ze mną nagrywać, a ja teraz to się mega odpaliłam. Zaraz będę robiła otwarcie nowej serii. A ja teraz to się mega odpaliłam. Ojej i Maja, nic to mnie nie czują, widzowie. Widzicie to? Nic to mnie nie czują. Wiecie, co te, wiecie, co to oznacza? Koniec przyjaźni. Koniec i kropka. Lecę do Polski. W ogóle będzie leciała do Polski. Linią, tę linijkę L M. Lecę do Polski. Nie spotykam się nigdy w życiu z Oliwią. A z Marią, jak jest w moim kraju, to i to z nią nigdy się też nie spotkam. No chyba sobie na światu i będę chciała pojechać. Nigdy nie pojedzie do Polski. Lecę tam do mojej rodziny. Nie do przyjaciół. Więc widzowie, spotkanie i, i to, i to będzie. I to, i to, i to, i to. No i to będzie spotkanie, no. Spotkanie z widzami. I teraz będzie otwarcie nowej serii. Ja już wychodzę ze świata, zapisuję go. Więc, no. Dziękuję za uwagę. Zaraz będzie live'ik, więc siemanko i jo, jo.